Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii Minecraft. W tym odcinku będziemy robili chatkę drwala, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku. I co by trzeba było zrobić? Tak jak widzicie, już zaktualizowałem sobie mapkę. Tutaj mamy stajnię, tutaj mamy naszą szklarnię. Tu jeszcze tory są. Możemy tu zobaczyć, że tory jeszcze są, jeszcze ich nie zniszczyłem. Ale no, przyjdzie na to czas. Tutaj mam magazyn, jak pamiętacie. I już zacząłem sobie tutaj rozkładać rzeczy. Tak naprawdę już mam z grubsza posegregowane, tak mi się wydaje. Tylko jeszcze muszę ramki na przedmioty zrobić, czyli rozmnożyć parę razy krówki, pozabijać dla skóry. No i wtedy zrobimy to. Na razie są tylko od wagoników ramka, a tak to jeszcze nic takiego nie ma. Tu będzie redstone. Mamy 32 diaksy, także myślę, że trzeba będzie w końcu zrobić zbroję, ale póki mamy tą, to powiedzmy, że na razie dajemy radę. To są jakieś takie pierdółki, gdzie nie wiedziałem, gdzie to wrzucić. Tu kamienie. No i tu są wyroby kamienie i ziemia. Z tej strony są rzeczy z mobów, jedzonko, rzeczy z zwierząt, roślinki, sadzonki, tu są nasionka, tu rzeczy drewniane, tu drewna takie niewydobyte i tutaj są wyroby z drewna takie już kraftowane. I tak naprawdę to tyle. Tu gdzieś jeszcze w jakiejś skrzynce były mapki, to będziemy je używać do jakiejś podróży. Myślę, że w jednym z kolejnych odcinków wypłyniemy sobie w jakąś podróż. Ktoś też napisał, żeby sprowadzić liska, trzeba tą też papugę sprowadzić, także na spokojnie możemy sobie zrobić taką eksploracyjną podróż na 1-2 odcinki i zobaczymy, co z tego wyniknie. W międzyczasie mogę wam jeszcze pokazać, że pszczółek w naszym ulu, czy w naszej szklarni już jest całkiem sporo. Już wam idę to pokazać. Mamy akurat idealnie kwiatki, to może uda nam się jeszcze raz rozmnożyć, chociaż nie wiem, czy jest sens rozmnażania tego tak, aż tak dużo, bo nie mam też uli aż tak dużo, więc te pszczółki już się nie mieszczą do uli i zaczynają latać gdziekolwiek. Tu wchodzimy i jak widzicie, już jest życie, już to ładnie wygląda. Są te świecące jagody, które dają takiego klimaciku, że tu z góry coś zwisa. Tu były, jak pamiętacie, borówki i tu było kaktus. Tylko kurczę, nie wiem, czy pszczółki latając się nie raniły o to, więc stwierdziłem, że to ściągnę. Kaktus wylądował tu w doniczce, a zamiast borówek dałem tutaj kwiatki. I tutaj mamy już, możemy ściągnąć butelką, tu pewnie też, a tu jeszcze nie. No dobra, no to tego nie zrobimy. Tutaj jak mamy, to robimy Blok miodu. No i jeszcze trochę tych bloków miodu potrzebujemy, ale to na spokojnie sobie tutaj robię. Tych pszczółek też, jak widzicie, tu jest tak dużo. No ale dobra, no pokażcie się, chodźcie tu. Proszę, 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 proszę. Dobra, myślę, że wystarczy. Tych pszczółek i tak już jest tu za dużo. Kwiatki odłożymy. Jak widzicie, mamy 3 bloki miodu, także na spokojnie nam to przybywa. Myślę, że jak będzie 7, to na spokojnie zaczniemy się interesować tą naszą windą, co tam trzeba zrobić. A tu mi się już podoba, tak lubię przebywać w tym miejscu. Jest tak klimatyczne, wystarczy tu sobie wskoczyć na skrzynkę i patrzeć, jak to wszystko sobie tutaj żyje. No dobrze, ale w tym odcinku mamy zrobić chatkę drwala, także ja już sobie przygotowałem mechanizm, a właściwie znalazłem jeden poradnik do mechanizmu, także wybuduję mechanizm do automatycznej farmy drzew i trzeba będzie jeszcze wybudować jakiś ładny budynek i trzeba się zastanowić, w którym miejscu to będzie. Może gdzieś tam? No nie wiem, zobaczymy. Przejdę się po wiosce i zlokalizuję sobie to miejsce i wrócę do Was, jak już tam będę miał trochę przygotowane. Także do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, nastał nowy dzień. Ja Wam mogę pokazać, co przygotowałem. Myślę, że stąd będzie już widać ładnie. Tu przygotowałem taki placyk. I myślę, że tu będziemy robić, myślę, że tutaj domek i tu taką, albo tam taką platformę, bo chciałbym taką platformę, pod którą jeździłby wagonik z hopperem, żeby zbierać sadzonki i ta strefa byłaby czysto po to, żeby rozmnażać drzewa, czyli żeby zdobywać sadzonki. A ten drugi domek, który będzie prawdopodobnie gdzieś tutaj, będzie stricte po to, żeby farmić drewno. Także muszę jeszcze tam sobie policzyć wszystko. Pokażę wam to z bliska, jak to wygląda.
Tutaj zrobiłem takie podwyższenie. Stwierdziłem, że będzie taka platforma w mieście, że to nie będzie najgorzej wyglądać, tym bardziej z dołu, gdzie tu jeszcze jest taka mała góreczka, ale nie wygląda to najgorzej i się zastanawiam, czy zrobić tu na tej wysokości, czyli na tej wysokości dokładnie, jeszcze jedną platformę i wtedy by były dwie takie półeczki skalne, czy tu już taką górkę po prostu, żeby to było na podwyższeniu, a to wyrównać po prostu, żeby to było wszystko na poziomie naszej stadniny i po prostu tu takie, no taka górka po prostu by była. Możecie dać znać w komentarzach, co uważacie. Moi drodzy, jak widzieliście, mechanizm działa, ale pożera tak dużą ilość bone meala, tej mączki kostnej, że to się w głowie nie mieści. Ogólnie plan jest taki, tylko na razie nie mam surowców wystarczająco na to, ale plan jest taki, że jak widzieliście, to drewno jest przesuwane. Jeśli zostanie przesunięte do tego momentu, to żeby tu będzie stała taka ściana pistonów, żeby ona ją popchnęła w tą stronę. I wtedy, jeśli znowu się uzupełni, to o kolejne, o kolejne, o kolejne, o kolejne, o kolejne. I wtedy tu będzie taki wielki kloc drewna, który będzie można normalnie sobie siekierką zbijać, a tu będzie tylko wyrastanie tych drzewek. Tylko problem jest taki, że jak widzieliście w poradniku na początku było niższa wysokość tych tutaj, bo to było chyba na 4 pistony, czyli te najniższe drzewka. Ja to zupgrade'owałem, żeby było 6 pistonów, żeby były trochę więcej żeby były trochę większe te drzewka, żeby było więcej drewna i mniej mączki kostnej zużytej, bo tak naprawdę na początku jak testowałem, to pół staka mączki kostnej na jedno drzewko. No teraz jest na szczęście troszeczkę mniej. Tu odpalamy i wyrosło i wyrośnie drugie? O! Jak widzicie, no teraz już nie wyrośnie, ale tak to działa. To wyłączymy, żeby nam tu nie klikało. I w ten sposób to będzie przesuwane. I o ile się nie mylę, to cały czas mamy te wysokie drzewka, w sensie wysokie na 6 bloków. Więc to zawsze będzie trochę więcej drewna. Tylko potrzebujemy ogromną ilość mączki kostnej. To możemy zabrać. Więc kurde, trzeba będzie pomyśleć, jak zdobyć mączkę kostną. Fajnie by było jakiś spawner szkieletów znaleźć.
Ewentualnie można jeszcze naokoło, czyli tym, to jest chyba kompostownik, o ile się nie mylę. Jak wrzucamy tam różne roślinki, to możemy dostać bone meal i można zrobić różne farmy oparte właśnie na tym, żeby jakieś roślinki od razu wpadały do kompostera i będzie wylatywał bone meal. Tylko czy to będzie aż taka duża produkcja, żeby móc to tutaj wykorzystać? No dobrze, no powiedzmy, że mechanizm mamy gotowy, to ja się zabieram do jakiejś dekoracji. Moi drodzy, właśnie opróżniłem sobie ekwipunek. Tak naprawdę chyba stan ekwipunku jest dokładnie taki sam, jak zaczynaliśmy dzisiejszy odcinek. Tak mi się wydaje. Możecie dać znać, czy coś się zmieniło. Chociaż mam wrażenie, że to jest taki mój podstawowy ekwipunek i nic się w tym nie zmienia. Weźmiemy sobie trochę jedzonka i możemy zacząć od aktualizacji mapy, bo zawsze o tym zapominam, zawsze. Także ta część tutaj powinna się zmienić i to bardzo. Także hola, hola. O, no i zmieniła się dość mocno. Jak widzicie, tu jest budynek i możemy go sobie zobaczyć od razu z naszego tarasu.
Tak on wygląda. On z tej strony jest taki zarośnięty, bo tak naprawdę to była pusta ściana i nie wiedziałem, jak to zagospodarować. No po prostu nie miałem pomysłu, więc stwierdziłem, że możemy zrobić to na zasadzie takich doniczek, które nikt nie podlewa, bo są z tej strony budynku bez okien. <laughs> Także to jest taka po prostu dekoracja. Sucha ziemia, jakieś uschnięte krzaczki, trawa, która rośnie wszędzie, no i pojedyncze kwiatki. Stwierdziłem też, że mogę zrobić takie coś w stylu bluszczu. No coś takie rośliny porastające tutaj ten budynek z bloku liści. No i możecie dać znać, czy wam się podoba taka dekoracja, czy wolelibyście <laughs> taką ścianę, chociaż myślę, że tak naprawdę nic tu nie ma, a dodaje takiego uroku. Tu też musiałem trochę poprawić kamień, żeby wyglądało, że ten budynek faktycznie się opiera na tym kamieniu, a nie lewituje w powietrzu. No i to w sumie tyle z tej strony. Moi drodzy, możecie, póki jeszcze tu jestem, możecie dać znać, jak zabezpieczyć dachy, żeby się tam nie spawnowały mopki. No po prostu takie pochodnie słabo wyglądają, a nie wiem, jakbym miał oświetlić dach w taki sposób, żeby to było niewidoczne, mało widoczne, a żeby spełniało funkcję, żeby tam się moby nie spawnowały, bo ten sam problem miałem ze stajnią, że na górze były miejsca, gdzie były nieoświetlone i tam mogło się coś zespawnować, więc docelowo nasza wioska będzie w 100% oświetlona, żeby było jak najmniejsze ryzyko, że zaraz coś nas dopadnie. Widzę, że dzień się kończy idealnie, także skoczymy jeszcze się przespać do naszej sypialni tutaj. I już wam idę pokazać, jak to wyszło. Niestety nie mamy mączki kostnej. Nie te drzwi znowu. Wszystkie kości zużyłem do testów i wiem, że to działa, ale wam teraz tego nie pokażę. Na pewno na przebitkach widzieliście, że to działa, jak jeszcze nie było całego budynku. Jak jest budynek, no nie zrobimy tego. No niestety nie mam kości. Proszę, tak to wygląda. Tu jest część, która jest jeszcze nieskończona, a będzie tutaj będzie taka ściana pistonów. Myślę, że dotąd, tak dotąd będzie ściana pistonów. Ewentualnie się to zmniejszy o 1. Chyba się zmniejszy. Tak, zmniejszy o 1. No to to trzeba będzie przenieść tutaj. Dobra, ten jeden się dorobi później. Tak to wygląda. Tu, gdzie jest trawa, docelowo będzie jakiś kamień, deptak czy coś tego typu. Bo jak wiecie, o szyby zapomniałem. Dobra, to się dorobi między odcinkami. Tutaj jest nasza... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Nasze urządzenie do wyrastania drzew. O, tak to nazwijmy. Tutaj jeśli pociągniemy za wajchę, to tu nam będą... Dispenser będzie podawał cały czas mączkę kostną i sadzonki. I to, czego nasza postać nie weźmie do ekwipunku, wyrzuci do hoppera i z powrotem trafi do dispensera. Także to jest taki system dość oszczędny, jeśli o to chodzi, że nic się nie zdespawnuje, bo cały czas będzie trafiało do hoppera.
Tutaj posadzamy sadzonkę i jak widzieliście, jeśli ona wyrośnie, sygnał z zasilonego redstone jest przekazywany na repeater i wtedy pistony wysuwają bloki drewna. I następnie, jeśli te bloki drewna się zakumulują do tego poziomu, że będą aż tutaj, to tu będzie czerwona pochodnia, która będzie zasilała te pistony i wtedy jak będzie tu taka ściana drewna, to ona przeskoczy o 1, następnie o 1, o 1, o 1 i aż dotąd, więc dotąd będzie taka ściana drewna. Tu jeszcze muszę lampy dorobić i tak naprawdę nie będzie można dopuszczać, żeby ta ściana drewna tutaj była cały czas. Możemy ją wyrosnąć i następnie od razu ściąć, ponieważ tu na górze będą nieoświetlone kloce i tak naprawdę w nocy będą mogły się spawnować potworki. Tu jeszcze mogę wam pokazać z dołu, jak to wygląda. No moim zdaniem jest taki ok, żeby można było powiedzieć, że nie szpeci tutaj okolicy. Tutaj też trzeba będzie coś ładnego dorobić. Myślę, że tu będzie taki przejście od drwali do tamtej półeczki i gdzieś tam może od razu do taka droga. O, no wyłaź. Taka droga tam do naszego golema. Więc dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba i czy znacie ten mechanizm, czy też takiego używacie, czy na przykład pierwszy raz się z tym spotykacie. Także pamiętajcie, dajcie znać, jak wam się podoba i czy znaliście ten mechanizm. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Moi drodzy, montując ten odcinek zorientowałem się, że nie nazwaliśmy konia, także na szybko naprawiłem swój błąd. Policzyłem dokładnie, ile głosów było na jakie imię dla konia i tak naprawdę na czołówkę wyłoniły się dwa imiona. Pierwszy to jest Piorun z ilością 6 głosów, a drugi to jest Ryszard z ilością 8 głosów. Także, moi drodzy, poszaleliście i pomyślałem, że skoro dwa imiona tak dominowały nad resztą i pojawiały się tak często, to możemy nazwać dwa konie w ten sposób. I o ile pamiętacie, w pierwszym odcinku pierwszy koń, jaki oswoiliśmy, był strasznie powolny. I patrzcie, kto tu jest. Stwierdziłem, że sprowadzimy tego konia. On jest naprawdę tak powolny w porównaniu do tamtego. Zobaczcie to. No to jest przecież żałość. Żałość i jakieś niedopowiedzenia. W porównaniu do tego. Chodź tu, kolego. No ten to już od razu szybciej biega. Więc pomyślałem, że tego szybszego nazwiemy Piorun, bo jest dziki i szybki, a tego starego nazwiemy Ryszard i będzie super. Także mam już tutaj dwa name tagi przygotowane. I Ryszard, Piorun.
Także idziemy je nazwać. Ty, Ryszard, będziesz Ryszard. Także jesteś Ryszard. Ryszard. I ty będziesz Piorun. Teraz widzicie osoby, które skomentowały, żeby nazwał się Piorun. A tutaj te 8 osób, które zdecydowało, że to będzie Ryszard. Jeszcze raz was przepraszam, że musiałem to dograć, ale na szczęście o tym pamiętałem i już są imiona wybrane, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i pamiętajcie pisać w komentarzach, jak wam się podoba domek Drwala. Pa, pa!